Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Swego czasu byłem rezydentem w parafii Świętej Teresy w Rybniku Chwałowicach i gdy przyjeżdżałem na parafię raz na jakiś czas, siadałem wtedy w konfesjonale proboszcza z tyłu kościoła. Ku mojemu zdziwieniu siadało tam kilku starszych panów, którzy bardzo głośno ze sobą rozmawiali, czekając zanim rozpocznie się msza święta. I na początku zasugerowałem im, że trochę głośno rozmawiają. Wtedy po pierwsze zauważyłem, że bardzo słabo słyszą, a po drugie dowiedziałem się, że są kolegami i siedzą tutaj od zawsze. Musiałem przyjąć po prostu tą sytuację, że to tak jest.
Kiedy odwiedziłem kilka parafii włoskich, to to, co mnie zaskoczyło, to klimat przed mszą świętą. Mianowicie tam ludzie, jak wchodzą do kościoła, to się witają z tymi, którzy tam są i to głośno rzucają się w ramiona, całują, gadają. Tak no zupełnie inaczej niż u nas. U nas raczej jest cisza. Nawet jakby ktoś się tak zachował, to ktoś zwróci uwagę. Tam zupełnie inaczej. Nie było ciszy przed mszą świętą. I gdy to zauważyłem, to najpierw we mnie było takie oburzenie, że tak głośno się zachowują. I myślę, że czasami w takich sytuacjach przypominają nam się te słowa z dzisiejszej Ewangelii. Może nawet słyszeliśmy kiedyś takie słowa, gdzie ktoś upominał, mówiąc właśnie: nie róbcie z domu Bożego targowiska. Czy Jezusowi rzeczywiście w tej historii o to chodziło? Czy Jezus chciał, abyśmy nie handlowali w miejscach kultu i zachowywali się cicho w miejscu świętym? Dlaczego Jezus zrobił taki rozbój w świątyni, skoro był już tam wiele razy i jakoś dotąd mu to nie przeszkadzało? Może to wydarzenie ma inne znaczenie. Aby cokolwiek zrozumieć z tej historii, potrzebujemy sobie uświadomić, że ta scena dzieje się na tak zwanym dziedzińcu pogan, czyli miejscu, które jest otwarte dla wszystkich. Potem dopiero jest dziedziniec dla kobiet, potem dla mężczyzn, dla kapłanów, miejsce święte i to najważniejsze miejsce święte świętych. Ponieważ Żydzi przybywali do świątyni złożyć ofiarę z dalekich stron, nie ciągnęli ze sobą zwierząt, które chcieli składać w ofierze, ale mogli je kupić na miejscu, właśnie w świątyni, właśnie na dziedzińcu pogan. Tam również wewnątrz świątyni była inna moneta, więc jak składali ofiarę pieniężną, to nie składali z tego, co przynieśli, tylko musieli w kantorze to wymienić. Stąd byli tam bankierzy. Handel w tym miejscu był czymś oczywistym, potrzebnym do tego, żeby sprawować kult. Żydzi dlatego byli właśnie zdumieni nietypowym zachowaniem Jezusa. A Jezusowi na pewno nie chodziło o to, o fakt handlu czy wymiany pieniędzy oraz związany z tą działalnością hałas, jakby nam się mogło wydawać. Ksiądz Tomasz Halik komentuje to wydarzenie, pisząc, że raczej chodziło o coś o wiele głębszego, o konflikt Jezusa z pewnymi cechami religii zinstytucjonalizowanej, o konflikt między wiarą i religią. Jest to jak konflikt między, w Biblii widać, tradycją prorocką, a tradycją kapłańską, jak między urzędem i charyzmatem. Chodzi o konflikt, który w sumie ciągle trwa. I to wydarzenie ma charakter symboliczny. Samo umiejscowienie tego wydarzenia na początku Ewangelii Świętego Jana pokazuje, że Jezus czyni coś bardzo znaczącego. Wydarzenie, które coś otwiera, coś rozpoczyna.
Są takie wydarzenia, które czynili prorocy, takie znaki. Na przykład prorok Ezechiel zrobił wyłom w murze i uciekał z tobołkiem. Nic nie mówiąc, ludzie pytali się, o co chodzi i wtedy się dowiedzieli, że będą tak samo kiedyś uciekać i pójdą w niewolę. Tak samo, gdy Jezus był na początku Ewangelii Świętego Jana, to również mamy. Na weselu w Kanie Galilejskiej i przemienił wodę w wino, to wcale Jezusowi nie chodziło o zaspokojenie potrzeby weselników, ale był to pewien znak, proroczy gest. Jezus objawił swoją chwałę. I to wydarzenie także właśnie ma głębszy sens. Jezus w swojej działalności często występował przeciwko faryzeuszom i ich religijności, która była oparta na moralności, na prawie. Sprawiedliwy jest ten, kto doskonale wypełnia prawo. W tej historii Jezus pokazuje, że nadchodzi kres pewnego sposobu sprawowania kultu, składania zwierząt na ofiarę. Dokładnie to samo oznaczała rozdarta zasłona w świątyni. Być może pamiętamy, jak Jezus umierał, w świątyni rozdarła się zasłona, tak jakby sama. To znak, że nadchodzi czas nowego kultu. To Jezus właśnie, jak o sobie mówi, jest nową świątynią. I w innym miejscu mówi, że nowe wino wlewa się do nowych bukłaków. Ksiądz Tomasz Halik pisze takie mocne słowa, że Jezus proponuje dekonstrukcję dotychczasowej religii. Odejście od religii moralności. Widać to szczególnie u świętego Pawła, gdy czytamy jego listy. Paweł bardzo mocno akcentuje, że chrześcijanin to jest człowiek wolny od prawa. A także Jezus pokazuje odejście od praktyk typu coś za coś. Czyli człowiek Panu Bogu daje ofiarę, zwierzę lub pożywienie, a Pan Bóg mu wtedy daje błogosławieństwo czy przebacza grzechy. Prorocy kilkakrotnie w imieniu Boga głoszą, że Bóg nie chce ofiar, ale pragnie sprawiedliwości, troski o ubogich i o uciśnionych. Prorocy pokazują zupełnie inny wymiar relacji z Panem Bogiem niż rytualne ofiary. Prorocy wskazują, że raczej chodzi o serce, o postawę wewnętrzną, postawę zawierzenia się Bogu i zmiany życia, która z tego wypływa. Chodzi im o moją osobistą odpowiedź na Boże wezwanie, na Boże powołanie. Taka wiara bardziej będzie widoczna w postępowaniu niż w obrzędach. Upraszczając, rozpoznawalna jest bardziej w życiu codziennym, poza Kościołem, niż tu przez obrzędy, bo przecież większość naszego życia dzieje się poza Kościołem.
Niektórzy zamiennie używają słowa wiara i religia. Nie są to przeciwieństwa, ale też nie jest to to samo, nie są to synonimy. Widzimy w wystąpieniu Jezusa, że nie chodziło o zachowanie ciszy w miejscu kultu. Niektórzy są gotowi oddawać życie za to, co religijne, instytucjonalne, zewnętrzne. Tymczasem proszę zauważyć, czym będzie religijność bez wiary? Pustym obrzędem, rytuałem na pokaz? Tylko możemy zapytać retorycznie, na pokaz czego? Bóg nie karmi się naszymi obrzędami, ale tym, co przez te obrzędy wypływa z naszego serca, co jest aktem naszej miłości i wiary. I jak wiemy, te akty mogą się realizować nie tylko przez obrzędy, nie tylko w Kościele. Możemy zapytać się, czy w jakiś sposób i ja nie tkwię dzisiaj w takim kupieckim myśleniu, coś za coś. W naszej parafii kiedyś to ogłaszaliśmy, a na drzwiach kancelarii od roku wisi kartka, że za wszystkie posługi można złożyć ofiarę dobrowolnie i dobrowolnej wysokości. Jednak gdy są przyjmowane intencje, pogrzeby, cokolwiek, niezmiennie bardzo często pada pytanie, ile? Tak sobie teraz głośno myślę, czy nie odzwierciedla to czasem naszego myślenia, że jednak coś za coś? Czy nie oznacza to, że aby dostać się do nieba, muszę odrobić pewną ilość modlitw? Tak jakby to nie Jezus mnie odkupił, ale to muszę zrobić ja sam. Jest czas Wielkiego Postu, kiedy bardziej zaglądamy w siebie. Dzisiaj w tej Ewangelii usłyszeliśmy słowa, że Jezus wiedział, co jest w człowieku. My czasami sami nie wiemy, co jest w nas. Zadajmy sobie takie pytanie, czy bardziej wierzysz, czy bardziej jesteś religijny? Czy w relacji z Panem Bogiem bardziej stajesz przed Nim jako Jego ukochane dziecko, czy bardziej jako sługa? Bardziej jako człowiek wolny, czy może niewolny? Bardziej w relacji z Bogiem doświadczasz więcej radości i poczucia bezpieczeństwa, a może jednak lęku i poczucia winy? Może zawołaj Jezusa, aby przyszedł i pozwól Mu zrobić porządek, nawet jeśli na początku zrobi ci trochę bałaganu. Amen.